Hej, to ja Max z grupy Pranovus, to jest wstępniak do nowej serii, no właściwie miniserii World of Tanks R.A.P.O.R.T. World of Tanks R.A.P.O.R.T to będzie seria, miniseria właściwie informacyjna, w której będę właśnie mówił albo o nowych update'ach, albo o nowych eventach, albo co jest, albo różne takie rzeczy, ciekawostki, nowości, nie, ciekawostki nie, bardziej nowości, informacje. A w tym odcinku zajmiemy się update'em 8.0, więc zapraszam do oglądania. Tutaj mamy ciekawy trailer z YouTube'owego kanału World of Tanks rosyjskiego, prezentujący nowe elementy patcha 8.0. Tutaj mamy takie szpany, że tak powiem, z tą nową fizyką i nowym wyglądem. I tutaj mamy właśnie nowe drzewko rozwoju. Jak widać, jest ułożone od lewej do prawej. Jest dużo bardziej przejrzyste. Możecie zauważyć, że można kupować na nim czołgi premium. I właśnie to jest fajne, że tutaj możecie sobie badać normalnie i potem możecie już od razu kupić czołg. Nie musicie przechodzić do sklepu, żeby kupować czołg. Tutaj tak samo, no znowu się powtarzam, <laughs> czołgi premium można kupować. Widać też właśnie cenę tych czołgów. W sumie to jest już taki sklep i badania w jednym. Bardzo, bardzo przyjemna zmiana. Tutaj widzimy nowy interfejs, nowe okno pobitewne, jakoś tak. Nasze odznaki, jakie zdobyliśmy. Tutaj tych jeszcze nie rozkminiłem, tych ikonek. Ale na pewno będzie dużo informacji dotyczących. Tutaj też to wszystko będzie po bitwie, tak? Ile pocisków wystrzeliliśmy, ile przebiliśmy, ile damage'a, ile bitwa trwała, ile przeżyliśmy, ile zarobiliśmy, no takie rzeczy. Naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Też ile byśmy zarobili normalnie, ile z premium. Czat, no po prostu czat, genialna aktualizacja. To nie wiem, tego jeszcze nie rozkminiłem, o co z tym chodzi. <laughs> No ale niestety po rosyjsku nie umiem. Niestety. Następną rzeczą są kamuflaże. Tym razem są kamuflaże zimowe.
letnie i pustynne. I właśnie na każdy typ, jeśli kupicie załóżmy każdy typ kamuflażu, to jeśli traficie na mapę zimową, to będzie mieć zimowy kamuflaż, jak tutaj. No jeśli traficie na mapę taką pustynną, to będzie mieć pustynny kamuflaż. Tak samo będą one dostępne na tydzień, 30 dni za normalną kasę i na nieskończony okres czasu za złoto. Też bardzo ciekawy pomysł. Kolejnym pomysłem, który mnie po prostu rozbroi, są emblematy. Na przykład takie czachy będziemy mogli sobie nakleić na czołg, jakieś napisy, niektóre będą po rosyjsku, niektóre może nawet po polsku będą, chociaż wątpię, ale no i tak to jest naprawdę też fajny pomysł, ale oczywiście Wargaming musi mieć kasę, czyli te za złoto będą tylko. Tutaj widzimy opcję, gdzie można tutaj zatrzymam na chwilkę, gdzie można w menu opcji można sobie ustawić, do jakich bitew będzie nas losowało. Oczywiście bitwy standardowej nie można odznaczyć, no chociażby z tego powodu, że nazywa się standardowa, czyli musi tam być. Tutaj chyba ta druga opcja, nie umiem czytać tej cyrylicy rosyjskiej, ale wydaje mi się, że to jest bój spotkaniowy. Ta druga opcja, to tutaj widzimy chyba, to jest tier, tak mi się wydaje, że dostępne powyżej czwartego tieru będzie odznaczanie, znaczy będzie losowanie, a tutaj ten tryb ataku tylko po szóstym tierze. Chyba mi się tak wydaje. Cholerne ruskie znaczki. No nieważne. Lecimy dalej. No, też bardzo fajna, przydatna opcja. Kolejną opcją jest dodanie takich właśnie nawet nie wiem, to jest zmodernizowanie interfejsu bitwy, jak tutaj mamy te właśnie T to jest do ataku, coś tam F8 to jest nie wiem, co to znaczy, F5 no to jest tak jest po polsku, F6 to nie, F4 do bazy chyba i F7 to pomoc. No to teraz to będzie tak wyświetlane. Nie wiem jeszcze, jakim przyciskiem aktywuje się tą opcję, no ale no to jest tylko taka zmiana w wyglądzie, to za wiele to nie wnosi do gry. No i niszczyciele rosyjskie. Będzie można je rozwijać od szóstego tieru, czyli od Su-100. No potem Su-100 M1, ten Su-101 Uralmasz, 9 tier Su-122-54 i 10 tier Obiekt 263. No bardzo ładne są te niszczyciele. No ten może taki brzydki jest, ale bardzo podobny do Arty jest.
Właśnie tak mówi Rusek, że w tle, że niski profil mają te czołgi. To też jest oczywiście plus niszczycieli, bo Jagdtiger niemiecki jest po prostu tak wysoki, że nie wiem, domek taki mały letniskowy. No, tutaj mamy zaprezentowanie nowej fizyki, jej. Ja cię, ale to będzie to po prostu impreza z tą fizyką. Tak na nią czekam, nie mogę się doczekać, że aż strasznie. Ja właśnie nie wiem, czy bardziej się nie mogę doczekać fizyki, czy tego nowego systemu renderowania. Ale myślę, że bardziej fizyki, bo to renderowanie to taki trochę może pic na wodę będzie. W sensie, no, że dla tych kompów, które nie są ani słabe, ani jakieś super, będzie tak sobie. No ale nic, dziękuję wam za uwagę. To był pierwszy odcinek z właśnie serii WOT Raport. Będzie on trochę, no niestety chaotyczny, gdyż opowiadam z trailera. Następne odcinki prawdopodobnie, no mam nadzieję, że będą z tekstem, gdzie będę mógł na spokojnie wszystko wytłumaczyć. Tutaj tak na szybkiego to wszystko było. No ale właśnie bardzo mi się przydadzą komentarze, opinie. Nie proszę o łapki w dół i tam, znaczy, <laughs> tfu, ani łapki w górę, ani łapki w dół, po prostu oceniajcie jak chcecie. Dziękuję wam za uwagę i pa pa.